Cześć. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga. Tradycyjnie dzisiaj pogadamy o, o muzyce, z tym, że z nieco innej strony niż było to dotychczas. Zazwyczaj były to rytmy mocno powiązane z rockiem, metalem. Nawet, nawet ten ostatni odcinek o płycie Host, Paradise Lost, był jednak w jakimś większym bądź mniejszym stopniu no, związanym przecież z, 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 z rockiem. A dziś e, nieco na przekór płyta, na której się wychowałem i która otworzyła mi oczy na pewne sprawy, e, pokazała, że, że nie wszystko jest takie kolorowe, jak mogłoby być. I jest to płyta z bardzo często szydzonego nurtu, mianowicie polskiego rapu. Jest to już klasyk, niemalże płyta milowa, kultowa dla wielu. Jedna z lepszych, jaka kiedykolwiek pojawiła się na polskiej rap scenie. Mianowicie jest to, przepraszam, nie mogę sięgnąć, jest to płyta Pezeta i Nuna. Ja, oczywiście. Wybaczcie takie małe figle-migle, ale jeszcze ciągle uczę się pracy ze światłem i nie wygląda to zbyt ciekawie. Ale tutaj wygląda bardzo ciekawie, bardzo lubię tę okładkę. Płyta Muzyka Poważna, Pezeta i, i, i Nuna. Wyszła w limitowanej wersji, reedycja na czarnym bądź złotym winylu i oczywiście tego, z tego co wiem, nie można stwierdzić, póki się płyty nie otworzy, czy płyta jest na czarnym, czy też na złotym winylu. I powiem szczerze, chyba, chyba, chyba się nie dowiem, gdyż no, jest to po prostu kawał mm, artefaktu? Nie. <laughs> Jest to dla mnie bardzo ważny album i też tak dla osoby, która zawsze tam była bardziej bliżej rocka, może nawet popu. Gdy usłyszałem stricte polski rap, stricte polski rap, na początku mnie mocno odrzuciło, no bo to taka leci muzyczka bardzo często na, na, na kradzionych bitach, często wypowiadają się osoby, Śpiewem tego nie nazwę. O, często rapują tam osoby, które, które za to brać się nie powinny. No a jednak to robiły. W mniejszym bądź większym stopniu robiły się z tego sukcesy i było to promowane w mediach. P Z na szczęście był z tej lepszej kategorii osób, które potrafiły się fajnie wypowiedzieć, napisać dobry, mądry tekst. No i przy okazji znaleźć sobie gościa, który oprawi to w świetną warstwę muzyczną. Bo to, co tutaj robi Noon, to jest absolutne mistrzostwo świata. Po prostu te bity idealnie od, oddają klimat Warszawy wczesnych lat dwutysięcznych, gdzie, gdzie jeszcze bardzo często królowały ortaliony, e, jakaś tam gangsterka w, w blokach, w bramach. I album jest jakby... Ja to pojmuję jako opowieść o, o, o gościu, który powoli z tego, tego wszystkiego wyszedł, poznaje świat, yy, świat show biznesu poniekąd, w którym nie potrafi się odnaleźć i parę kawałków jest yy, właśnie stricte opowiadających o tym, między innymi w branży, który po prostu ma przecudowny yy, beat. Um, co jeszcze? No jest tu Szósty Zmysł, kawałek, który idealnie odzwierciedla mentalność naszą polską, jak i ulubowania do trunków, jadła i różnych tego typu spraw. Płyta jest cholernie życiowa. Myślę, że to będzie takie bardzo dobre słowo. Um, Bardzo dużo mi dała właśnie w kwestii jakby wprost mówienia o tym, co się dzieje. Jest tam parę, parę wersów takich mm, nie opowiadających o tym, że o, życie w bloku jest takie ciężkie, bla bla bla, straty, taty, pierdu, pierdu. To są ciężkie historie, no, walki z depresją, myślę. Takiej nieumiejętności odnalezienia się we współczesnym świecie i, i, i mimo tego, że dzieje się dużo rzeczy dobrze, jest też czas na, na pozytywne aspekty i, i, i humoru, bo tego też na płycie nie brakuje. Płyta jest przesiąknięta melancholią, taką bardzo mocną, specyficzną, którą tylko rap potrafi oddać, tylko że jak wspomniałem, rap umiejętnie przedstawiony. Z tym, że też nie chcę pozować na jakiegoś tam znawcę rapu bądź hip-hopu, bo <laughs> powiem szczerze, Nie jestem jakimś, jakimś wielkim znawcą, lubię, lubię klasyki i, i wiele takich nieco bardziej zapomnianych płyt. Wszystko się to jednak rozbija w, w świecie tak zwanych dinozaurów, raperów już zapomnianych. I mówię, nie jestem żadnym znawcą, dlatego też traktujcie to, co mówię, z przymrużeniem oka. To też jest tak jakby troszkę rap okiem starego, starego rock'n'rollowca. Znaczy, no nie takiego starego, ale wiadomo. Okej, um, reasumując, płytę warto posłuchać chociażby dla, dla samej warstwy muzycznej, która mocno się wyróżnia na przestrzeni innych rap albumów, które się w tamtych latach pojawiały. Przynajmniej z tych, co, które, które, które ja poznałem. Płyta nie zestarzała się. Kompletnie nie, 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 nie widzę jakiejś specjalnej <laughs> różnicy, czy by ona wyszła, nie wiem, dziesięć lat temu, pięć, czy, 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 czy też dwadzieścia. Dla samych właśnie tekstów, tego jak są przedstawione i, i podkładów muzycznych, które momentami, okej, są stricte hip-hopowe, ale można w nich odnaleźć lekką fascynację muzyką filmową, ambientową. Są to delikatne, bardzo subtelne smaczki, ale dla czujnego ucha do, do wychwycenia jak najbardziej. No i podsumowując, ta płyta to jest kamień milowy i właściwie nie, nie, nie potrafię nic więcej powiedzieć. Jedynka, czyli muzyka klasyczna, była taka bardziej, jeszcze taka chyba nie do końca dojrzała. Było tam kilka kawałków, które mi nie pasowały, natomiast tutaj na muzyce poważnej jest, jest naprawdę rozwinięcie tego, co było na, na pierwszej płycie, na debiucie, a poszło to fajnie dalej, w naprawdę fajnym, znanym nam kierunku. Panowie już razem nie nagrywają. Nie pamiętam z jakich względów, jakoś specjalnie mnie to nie interesuje, chociaż fajnie by było, jakby jeszcze razem coś nagrali. Przepraszam za to, że się kamera trzęsie. Wracając, fajnie by było, jakby coś razem nagrali, chociaż jest to raczej niemożliwe, ale też nie, nie umniejszajmy, bo P Z do tej pory robi naprawdę kawał dobrego hip-hopu.
Yy, z przekazem, co najważniejsze i nie tak oczywiste w obecnych czasach. I Noon też yy, robi świetną muzykę, nadal broni się to po prostu nie... Niesamowicie panowie bez siebie potrafią żyć, yy, ale razem byli po prostu kolektywem, który, który no, moim zdaniem namieszał, solidnie namieszał. Um, chociaż nie wiem, czy ta współpraca w obecnych czasach miałaby jakikolwiek sens. O, fajnie, że karetka jedzie i zagłusza mi wszystko. Dzięki. To są uroki nagrywania bez, bez cięć. No ale dobra. <laughs> Będzie chociaż jakiś tam aspekt humorystyczny i element odwrócenia uwagi ode mnie. Dalej. Chciałbym też powiedzieć troszkę o D V D muzycznym, które mm, jakby to ująć, jest jakby taką kwintesencją tego, co chciałbym widzieć na, na, na koncertach. Jeżeli już realizujecie, raz, realizujemy koncerty na żywo w wersjach D V D, Blu-ray i całej reszty, to powinno one wyglądać właśnie w ten sposób. I jest to płyta Nine Inch Nails Beside You in Time. Wiadomo, Nine Inch Nails, czyli Trent Reznor przede wszystkim w dużej, w dużej mierze, największej tak naprawdę. Facet, który to stworzył, który trzyma nad tym pieczę i tak naprawdę mógłby być to jednoosobowy projekt i sobie dobierać tylko osoby. Chociaż współpraca z niektórymi muzykami wychodziła mu na dobre, bądź na nieco gorsze. Ale to już troszeczkę inna kwestia. Generalnie D V D to jest absolutna dzicz. Jest to zapis z któregoś koncertów promujących album With Teeth. Moim zdaniem jednego z, ze słabszych albumów, aczkolwiek yy, gdy te kawałki słyszymy w wersji jakby na żywo, bądź też na, na próbach, bo jest parę zapisków z prób, no cholera, robi to naprawdę, robi to naprawdę robotę. I jak mówię, jest dzicz. No panowie po prostu to, co odwalają na scenie, latają tam mikrofony, yy, gitary i cały czas jest wielka energia. Panowie jakby mieli po prostu roznieść w pył całą scenę i jest dużo, dużo świateł, także dla osób z padaczką może być to ciężkie do, do oglądania. Co, nawet dodatki są fajne, jest taki mały, mała przebieżka po całej dyskografii zespołu. Oczywiście dotychczasowej do wydania With Teeth. No i co tu jeszcze dodać? Jest to po prostu klasyk nad klasyki. Dzisiaj chyba o samych tylko klasykach będę mówił.
Bo idąc dalej w tematy D V D, dzisiaj jeszcze chciałbym polecić film klasyczny, z którym musiałem się przeprosić, bo na początku, gdy go zobaczyłem, byłem cholernie sceptyczny, obejrzałem go raz do połowy, byłem wściekły, że tak świetna obsada marnuje się w takiej e, szmirze. I z ręką na sercu przyznaję, że nie zrozumiałem konwencji jakby tego filmu, zamysłu e, twórców. Mianowicie chodzi o film e, John Wick z wspaniałym Keanu Reevesem, który też tam wiadomo nie jest jakimś tam wybitnym aktorem, ale jest po prostu cudownym człowiekiem, przynajmniej z tych opowieści, <laughs> jakie słyszymy, no ale to już tak abstrahując jakby od tematu samego filmu. Film to jest typowy akcyjniak, pełen sztampy, który oddaje, oddaje hołd latom osiemdziesiątym, dziewięćdziesiątym, wszystkim akcyjniakom, które my oglądaliśmy jako dzieciaki i, i nasi, nasi ojcowie codziennie odpalając jedynkę Polsat, yy, słuchając siermiężnego yy, lektora, yy, wspaniałego Tomasza Knapika, yy, na tym się wychowywali. I my dostajemy taki mały zastrzyk tego właśnie, co było. No jedynka jest po prostu genialna. Tutaj sama obsada się broni, bo naprawdę. Wymienić tylko samego Michaela Nyqvista, chociaż nie wiem, jak się go czyta tam dokładnie, no taki ze mnie kurde pseudo-wiking, że nie potrafię czytać szwedzkich nazwisk. Nieżyjący już niestety aktor, który najbardziej się chyba wypromował rolą w szwedzkiej trylogii Millennium. Oczywiście mówimy o tej oryginalnej szwedzkiej wersji filmowej, jakoś tak bardziej wypłynął na, na, na szersze wody. Film autentycznie broni się wszystkim. Efekty, same sceny walki, strzelanki, właśnie pełna sztampa. Piesek do pewnego momentu, nie jest tu żaden spoiler, bo wszyscy, wszyscy już to oglądaliśmy, wszyscy wiemy, jak to wygląda. Mm, typowe kino zemsty? Poniekąd. Przede wszystkim dobra rozrywka, co, co bardzo często się przydaje w, po ciężkim tygodniu pracy, gdzie tak naprawdę potrzebna jest tam tylko dobra rozwałka, troszeczkę humoru i, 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 i no po prostu do, kawał, kawał fajnego, dobrego kina.
Co by tu jeszcze dodać? Naprawdę musiałem się przeprosić z tym filmem i przeprosiłem się z nim bardzo skutecznie. Wydaje mi się, że tak poniekąd troszkę dorosłem do tego rodzaju kina, bo swego czasu nawet za dzieciaka miałem problem, znaczy za dzieciaka, w wieku nastoletnim miałem duży problem z filmami kochanego przeze mnie obecnie Quentina Tarantino. Dzięki. Miałem duży problem z filmami Quentina Tarantino, a teraz po prostu kocham je niemalże wszystkie, wciągam po prostu bez popity i muszę kiedyś zrobić w ogóle odcinek o Nienawistnej ósemce i o Pewnego razu w Hollywood, bo to jest po prostu jeden z ważniejszych filmów w moim życiu. Dodaję tam jeszcze Wściekłe psy, całą resztę, no ale to już tam mniejsza, mniejsza o to, może kiedyś, może innym razem, jak wy będziecie chcieli posłuchać i ja będę miał wenę, by, by o tym opowiedzieć. Dzisiaj średmierznie na żywca. Warunki też były jakie były, no ale są to uroki nagrywania na żywo, podczas gdy no wszystko staje do życia, dzieje się wiosna, ja jako alergik będę miał wesolutkie przeprawy, <clears throat> jest głośniej. Następnym razem też pozamykam okna. Yy, to swoją <laughs> drogą. No ale, ale, ale yy, mniejsza. Dzisiaj odcinek na szybko. Yy, praktycznie powstał bez żadnego planu. Teraz po prostu wpadł pomysł przy, przy robieniu kawy. I tak po prostu chciałbym wam dać znowu kawałek siebie, kawałek tego, co lubię na, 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 najbliższe, na najbliższe dni. I dla mnie to też, jak wspomniałem, jest bardzo fajna odskocznia od codzienności i problemów. Po prostu pogadanie do kamery i, i, i chociaż przez moment udawanie, że znam się na czymś. No ale to już mniejsza, nie, nie, żeby nie było znowu elementu samobiczowania się. Życzę Wam wszystkim udanego tygodnia, miesiąca, roku, dekady i czego tam tylko sobie, sobie zechcecie. Wszystkim bez wyjątku, bo, bo, bo niektórzy już mają problem z, z, ze mną, no ale to już, to już mniejsza o to. Miłego, do zobaczenia, cześć.